Snapdragon się grzeje, bo ma się grzać. I to nie jest ich wada, tylko to jest ich specyfikacja techniczna. Snapdragony zawsze mają wyższe F P S-y, zawsze mają lepszą stabilność w grach, zawsze mają mniejsze problemy z kompatybilnością. Także jeżeli grasz, no to Snapdragon tutaj jest królem. Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, BobryGSM z tej strony kanału Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedam i skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. Dzisiaj będziemy doradzać, odradzać, sprawdzać, analizować, porównywać, komparować sobie Snapdragona. Dla kogo to jest procesor, dla kogo to nie jest procesor. Już to jest trzeci odcinek serii, czy procesor jest dla Ciebie. Ostatnio omawialiśmy sobie Mediateka, porozmawialiśmy sobie o naszym tensorze. No i przyszedł czas na długo wyczekiwanego w mailach, długo wyczekiwanego już na rozmowach z Państwem Snapdragona. Dla kogo to jest procesor dobry, dla kogo może niekoniecznie i czy to jest rozwiązanie najlepsze w dwudziestym szóstym roku? Odpowiemy sobie dzisiaj na to pytanie. Także zachęcam Państwa do oglądania, do taktycznej łapki w górę i do komentarza, który pozwoli poszerzać horyzonty. Snapdragon przez lata był złotym standardem Androida, to trzeba sobie powiedzieć wprost i to jest najlepsza definicja ogólnie Snapdragona, jeżeli patrzymy na lata, no już ponad siedem ostatnich lat. Najlepsza wydajność, najlepsze G P U i najlepsza kompatybilność ze sprzętem, ale dziś rynek wygląda nieco inaczej. Mamy Mediateka, który zdecydowanie goni. Oczywiście mam na myśli tylko te Mediateki, które wyszły w dwudziestym piątym roku i będą wychodzić dalej, bo patrząc na te Mediateki starsze, no to tam one spadają troszeczkę z rowerka, także to nie wygląda tak w porównaniu ze starszymi rocznikami modelowymi. Mówię tutaj o nowych Mediatekach, ale więcej o tym w filmie o Mediateku. Apple nam oczywiście odjechało w C P U, niemniej jednak no Apple to nie jest bezpośrednia konkurencja dla naszego Snapdragona, o czym również będzie mówione, jak będziemy sobie omawiać Bioniki od Apple'a. Google robi totalnie własne procesory, odjechało totalnie, a Qualcomm zmienił nam naszą strategię. Dlatego w tym filmie odpowiemy sobie dzisiaj na pytanie, dla kogo Snapdragon ma dzisiaj sens, a dla kogo to już jest po prostu overkill technicznie i oczywiście bez marketingu. A to wszystko dzięki naszym wspierającym. Dziękuję Państwu serdecznie. Czym jest w ogóle Snapdragon dzisiaj? dwudziesty szósty rok. Snapdragon to nie jest tylko C P U, to cały po prostu ekosystem, ale ekosystem na zasadzie sprzęt, hardware plus software. Bo Qualcomm projektuje nie tylko C P U, Kryo, Oriony, ale też G P U typu chociażby autorskie Adreno i modemy X-Series, topy na rynku I S P, Spectra, N P U, Hexagon A I, sterowniki, S D K, optymalizacja. Ja wiem, że te wszystkie rzeczy brzmią, można powiedzieć, jak jeden wielki wał i bzdura, niemniej jednak już rozkładamy to na czynniki pierwsze i powiem, gdzie kryje się ten, można powiedzieć, fenomen. Oczywiście film o fenomenie Snapdragona i fenomenie każdego procesora również będzie, także jeżeli brzmi ciekawie, zachęcam Państwa do subskrypcji tego kanału. Największą przewagą Snapdragona mamy to, że to jest jeden z tych procesorów, oczywiście tak samo jak Pixel, tak samo jak Bioniki od Apple'a i tak samo tutaj Snapdragon, to jest software plus kompatybilność. Może nie tyle hardware, co właśnie ta kompatybilność.
I to się przejawia przez cały ten odcinek, bo architektura C P U od Kryo po Oriona, no to mamy chociażby Snapdragon osiem, generacji drugiej, generacji trzeciej, nie ma to żadnego znaczenia. Mamy tam klasyczny układ. Mamy jednego Cortexa X trzy albo X cztery, w zależności o jakim procesorze mówimy, kilka rdzeni performance i kilka rdzeni efficiency. I teraz stabilne, przewidywalne, bardzo dobrze zoptymalizowane i to trzeba powiedzieć wprost. Układ tych rdzeni jest po prostu sensowny, jest logiczny, jest po prostu mądry. Projektanci, projektując procesory Snapdragona, nie tylko kminią, jak to ma wysrać mnóstwa milionów wyników Antutu, ale jak to ma mieć jeszcze sens i się nie rozpindolić po latach. A to jest nie lada wyczyn, bo weźmy pod uwagę Exynosy i starsze Mediateki. No, jedna z topowych awaryjności. Jeżeli podoba Ci się typ treści, który dla Ciebie tworzę, prosto z mostu, bez kupnych recenzji czy też sponsorów w tle, możesz wesprzeć nasz kanał na YouTube, bądź Patronite, klikając przycisk Wesprzyj pod filmem, bądź link na dole w opisie. A jeżeli chcesz postawić jednorazową kawę bez comiesięcznych subskrypcji, kliknij przycisk super podziękowania. Każde wsparcie mocno przyczynia się do rozwoju kanału. Dzięki. Snapdragon osiem Elite. No tutaj, jeżeli ktoś ogląda mój kanał, no to zdecydowanie wie, że to jest swego rodzaju ewolucja, bo tu nie dzieje się tylko ewolucja, tu jest rewolucja, bo rdzenie Orion. Zaprojektowano oczywiście przez naszego Qualcomma, ex-Apple i tak dalej. I P C wyraźniejszy niż w A R M-ie Cortexie i ogromny skok w single core. Efekt? Ekstremalna, turbo ekstremalna wydajność. Chciałem powiedzieć to, co stworzył, ale to, co wykuł po prostu w ogniach jakieś krasnoludy, kuły jakieś starożytne, po prostu starożytny Damast i powstał Snapdragon osiem Elite, to to jest nieprawdopodobne. Ekstremalna wydajność. I procesory, te ósemki, o których przed chwilą mówiłem, myślałem, że tutaj Mediatek leci, tutaj jest Snapdragon z tymi ósemkami. Myślałem, że zaraz się tam zetkną, że będzie punkt stykowy. I nagle Mediatek nic nie zmienił. Albert Einstein powiedział kiedyś, że sztuką głupoty jest robić cały czas te same rzeczy i oczekiwać innych rezultatów. Czego efektem jest to, że ten Mediatek niczym dżownica zapindalał sobie po prostu dalej w ziemi, nie robiąc nic sensownego. A Snapdragon tak się zatrzymał przed spotkaniem z tą dżownicą i mówi, to właśnie był ten kret. I mówi, Einstein tak powiedział. Zróbmy coś innego. <laughs> No i po prostu ten kret zamienił się w jakiegoś wielkiego wilkołaka, pożarł tą dżownicę i wypłynął, wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Wiem, że troszeczkę odleciałem, ale mniej więcej taka była analogia ze Snapdragonem osiem Elite. Oczywiście do tego wszystkiego trzeba dodać świetną responsywność i bardzo wysokie taktowania. No to jest po prostu procesor, który, tak jak wszyscy myśleli, że niedługo Snapdragon się skończy, że Snapdragon zostanie zmiażdżony przez Mediateka. Debiut Snapdragona osiem Elite to był debiut po prostu, to był taki ostatni harakiri cios, taki po prostu Mediatek wtedy wziął katanę i wbił sobie ją w brzuch, no bo tam już sensu nie było, no z czym mamy konkurować? My myśleliśmy, że go doganiamy, a on nagle wcisnął turbo nitro, no kocham ten wóz. Odjechał nam totalnie. I o, to odjechał nie o, żebyśmy wiedzieli, żebyście wiedzieli, gdzie jest oś X.
Nie odjechał Snapdragon ósemką Elitem o miesiąc, dwa. On tam odjechał o dwa trzy lata. Pro-, kurda, rozumiecie to? O dwa trzy lata produkcyjne. Patrząc, jak się rozwija Mediatek w ciągu ostatnich siedmiu lat, no to śmiało można powiedzieć, że no, pogrzebany, pogrzebany. Dwa trzy lata przepaść, dupa, taka dziura w dupie. No to mniej więcej zostało z tego Mediateka w momencie ósemki Elite. Ale później wyszedł jeszcze kolejny Elite generacji piątej, który zrobił jesień z dupy średniowiecza. Ale oczywiście Snapdragon osiem Elite nie jest też pozbawiony wady. Ma on pobór mocy przy długim obciążeniu. Ale o jakim długim obciążeniu mówimy? Mówimy o obciążeniu z rzędu czterech, pięciu, sześciu godzin. Nie mówimy o obciążeniu, że ty sobie tam na chwilkę wlazłaś na, nie wiem, jakiś tam portal randkowy, trzy zdjęcia się załadowały, jest problem. Mówimy tutaj o naprawdę konkretnym wpindolu. No wtedy ten pobór mocy jak najbardziej sięga tych pików tego zenitu. Niemniej jednak, no pokażcie procesor, który w połowie tego dystansu nie zrobi się już kotletem. Oczywiście Snapdragon z samej swojej architektury kocha krótkie, intensywne taski, bursty performance'u, gry, benchmarki i tak dalej. Niemniej jednak przy takim długotrwałym po prostu mielenia tego kotleta, no może pojawić się delikatny problem. Dalej mamy nasz układ graficzny, czyli nasze Adreno, to jest największa przewaga naszego Snapdragona. I tutaj nie ma dyskusji. Adreno to najlepsze G P U w Androidzie i to jest kropka, koniec, tam nie ma konkurencji. Jest Adreno długo, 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 długo i później jest cała reszta. No mniej więcej tak to można określić na dzień dzisiejszy, czyli w dwudziestym szóstym roku. Chyba że oglądasz mnie w trzydziestym roku, no to wtedy, y, może Exynos już jest najlepszy. Dlaczego tak jest? Po pierwsze, własna architektura. Po drugie, najlepsze sterowniki. Po trzecie, aktualizacja G P U przez Play Store. Po czwarte, mamy Vulkana, mamy OpenGL-a, mamy D X-y, ray tracing i emulatory. Snapdragony zawsze mają wyższe F P S-y, zawsze mają lepszą stabilność w grach, zawsze mają mniejsze problemy z kompatybilnością i świetnie emulują chociażby P S dwa, Switcha bądź też Windowsy na A R M-ie. Także jeżeli grasz, no to Snapdragon tutaj jest królem. I to nie trzeba się skupiać, tak jak w przypadku Mediateka, do tych najnowszych serii osiem bądź dziewięć tysięcy. Tutaj każdy Snapdragon z danego rocznika modelowego jest lepszy niż jego odpowiednik na Exynosie. Do tego, co Ci właśnie powiedziałem. Mediatek oczywiście jest wydajny. Te nowe Mediateki oczywiście są wydajne, ale Adreno jest pewne i po prostu przewidywalne. Dalej mamy nasze A I, N P U, heksagony. Czy Snapdragon nad tym wszystkim nadąża? Bo Qualcomm długo był po prostu ok w A I. Dziś jest bardzo mocny. Snapdragon osiem generacji trzeciej bądź osiem Elite generacji piątej, no to mamy generatywne A I on device, L L M-y do dziesięciu parametrów, Stable Diffusion, rozpoznawanie obrazu i mowy, A I w aparacie i wideo, ale Snapdragon stawia na uniwersalność, nie specjalizację i to jest duży taki minusik bądź gwiazdka dla niektórych osób, bo Mediatek ma filozofię A I first, Google ma software first, Qualcomm ma platform first, czyli wszystko działa wszędzie i bez niespodzianek, ale no niestety mamy bardziej taką uniwersalność niżeli specyfikację samą w sobie.
I S P Spectra, aparaty i wideo. I tutaj skomparowanie aparatów z I S P od Snapdragona przede wszystkim generuje nam świetne jakości H D R-u, świetne zdjęcia, dobre wideo nocne. Oczywiście, no, zesparując to z Pixelem, no to jesteśmy zmierzeni, ale jest to najwyższe w swojej gamie, o ile nie mówimy o tensorach. Szybki autofokus, multiframe, processingi, zero shooter laga i tak dalej. Snapdragony są po prostu ulubieńcem producentów, najłatwiejsze w implementacji i najbardziej przewidywalne, co w świecie dzisiejszych no, problemów wydaje mi się, że ten spokój i przewidywalność jest po prostu czasami nie do zapłacenia pieniędzmi. Dlatego Samsung, Xiaomi, OnePlus, Sony często wybierają Snapdragona właśnie do flagowców globalnych, bo w wyścigu szczurów nie można sobie pozwolić na jakąś nieprzewidywalność. Tam wiadomo, no nie ma, nie można przewidzieć sukcesu. Jest szansa na sukces, ale ta szansa na sukces ze Snapdragonem na pokładzie jest o wiele większa niż z Mediatekiem. <laughs> Tym bardziej z Exynosem. Ale jakość zdjęć nadal zależy bardziej od software'u producenta, niżeli od samego I S P.
A jeżeli masz swój sprzęt do naprawy, to bobry G S M kropka p l. Na naszej stronie znajdziesz często zadawane pytania, rozwiewające wątpliwości oraz informujące, gdzie i jak wysłać do nas urządzenie. A jeżeli telefonu jeszcze do naprawy nie masz i zastanawiasz się, który wybrać, żeby nie mieć, to na naszej stronie są również pakiety konsultacyjne, podczas których pomożemy Tobie bądź Wam wybrać odpowiednie sprzęty pod Wasze potrzeby. Bezawaryjnie, przystępnie cenowo i przede wszystkim na lata. W naszych pakietach mamy również wsparcie konsultacyjne dla firm. Jeżeli szukasz telefonów dla kierowców, pracowników biurowych bądź obsługi klienta, pozwól Twojej firmie zarabiać, a nie martwić się o urządzenia. bobry G S M kropka p l.
Dalej mamy modem i łączność naszego cichego, można powiedzieć, zabójcę, ale najlepszy taki as z rękawa, jeżeli chodzi o Snapdragona. Bo Snapdragony mają na ten moment najlepsze modemy pięć G. Po drugie, najlepszy sygnał. Po trzecie, jeżeli bierzemy pod uwagę ósemkę Elite bądź generację piątą, najmniejsze zużycie energii, najbardziej stabilne Wi-Fi, świetny Bluetooth. No, dla kogo to jest ważne? Dla osób, które przede wszystkim podróżują, dla hotspoterów, dla ludzi, którzy mieszkają w ciemnej dupie gdzieś tam pod Dzierżożnem w Pułtusku, mają słaby zasięg, dla streamerów i dla gamingu online, czyli do dziewięćdziesięciu pięciu procent wszystkich nas. Niestety tak to wygląda. Ta uniwersalność, mimo że uniwersalność kojarzy nam się jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, no to Snapdragon jest tutaj wyjątkiem. Zawsze jest jakiś wyjątek od reguły i Snapdragon jest po prostu tego najlepszym przykładem. Dla kogo nie jest Snapdragon? Bo ten telefon oczywiście też nie jest tak, że jest dla wszystkich. Jest pewne grono odbiorców, które nie będzie z tego telefonu, znaczy z procesora, zadowolone. Największym minusem Snapdragona, bo oczywiście ten procesor posiada też minusy, posiada ich kilka. Największym minusem jest cena. Cena, bo telefony są dużo droższe ze Snapdragonem. Z większą wydajnością, z większymi możliwościami idzie niestety wyższa cena. Większe zużycie energii pod długim obciążeniem. To jest to, co wspomniałem Państwu na początku i o tym trzeba po prostu pamiętać. No to nie jest Mediatek, który może być ciepły i będzie ciepły i będzie pracować cały czas.
Po upływie czterech bądź pięciu godzin katowania tego procesora w benchmarkach może pojawić się po prostu większe zużycie energii i ta bateria nie będzie już tak liniowo nam spadać, jak spadała dotychczas. Potrafi się grzać w grach, ale to bardziej jego znak charakterystyczny niżeli minus. Niemniej jednak no, wydaje mi się, że powinniśmy to wziąć pod uwagę, bo ja omawiając tensory jestem zachwycony tensorami, a ludzie dalej potrafią napisać, gdzie ja to trąbię niczym mantrę, że tensor się grzeje, bo ma się grzać i Snapdragon się grzeje, bo ma się grzać. I to nie jest ich wada, tylko to jest ich specyfikacja techniczna. Oczywiście no, Snapdragony są też overkillem dla zwykłego użytkownika, który tam tylko dzwoni i pisze es em esy, no to to bez sensu. No i to w zasadzie byłoby na tyle. Oczywiście no, marketing najlepszy równa się potrzebny. No nie zawsze tak po prostu jest, bo dla większości ludzi wybranie Snapdragona jest po prostu bez sensu, bo równie dobrze można było pójść w Tensora, który dla zwykłego użytkownika jest jeszcze lepszy właśnie niżeli Snapdragon i ułatwi nam troszeczkę życie, czego Snapdragon na przykład nie robi. Także ten marketingowo najlepszy równa się do wszystkiego i równa się musisz go mieć, nie zawsze jest oczywiście prawdziwe. Snapdragon po prostu nie zawsze jest najlepszym wyborem, tylko jest najbardziej uniwersalny. Dla kogo Snapdragon tak w skrócie, sfinałujmy to sobie do takiego jednego wielkiego podsumowania. Snapdragon jest dla Ciebie, jeżeli przede wszystkim dużo grasz i długo używasz emulatorów, chcesz maksymalnej kompatybilności, cenisz stabilność i przewidywalność i chcesz po prostu mieć wszystko bez kombinowania. Natomiast Snapdragon nie jest dla Ciebie, jeżeli po pierwsze nie grasz, po drugie zależy Ci głównie na baterii, w sensie na żywotności tej baterii, używasz tylko socjali i aparatu, chcesz ciszy i chłodu i przepłacasz, bo Snapdragon, no to wtedy zdecydowanie to po prostu nie ma sensu. Snapdragon to najbezpieczniejszy wybór w Androidzie, ale nie zawsze najlepszy, ale najbardziej kompletny. I teraz pytanie do Ciebie. Snapdragon, Mediatek czy Tensor? Który procesor będzie dla Ciebie lepszy? Napisz w komentarzu.
A jeżeli interesują Cię tematy takie jak biznes, pieniądze, decyzje finansowe i myślenie długoterminowe, to prowadzę również drugi kanał, Bober Biznes. Tam wchodzę głębiej, bardziej konkretnie, bez clickbaitów i bez motywacyjnych frazesów. Więc jeżeli chcesz zrozumieć lepiej, jak działa biznes i pieniądz w praktyce, to masz link na dole w opisie. Bober Biznes. Zapraszam.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Do następnego i pozdrawiam. Cześć.